Powiedz, jakie to uczucie w końcu wygrać po 7 porażkach i to jeszcze w takich niesamowitych okolicznościach?
No tak, no smakuje to zwycięstwo. Naprawdę ciężki okres był dla nami. Dużo meczów nie wygraliśmy, ale myślę, że dzisiaj mieliśmy naprawdę dużo sytuacji, dużo okazji i w końcu zasłużone wygraliśmy ten mecz.
No właśnie, to Szmatuła był taki dzisiaj wyśmienity, czy to wy mieliście problem, żeby trafić do bramki?
No nie, no Szmatula miał dzisiaj swój dzień. Naprawdę wszyscy, każdy od nas chce strzelić bramkę. Dajesz na 100%. Czasami wyjdzie ta bramka, czasami nie, no, ale dzisiaj udało się ostatnie minuty, ale naprawdę smakuje to zwycięstwo.
Trener was jakoś specjalnie motywował przed tym spotkaniem, czy wy już sami po prostu wyszliście z jeszcze większą ambicją niż zawsze?
No, trener zawsze jest z nami, no, zawsze powie pozytywne słowa, ale my jesteśmy ci, którzy wyjdziemy na boisko i musimy grać dobrze, no i nic, no, wiadomo, jaka sytuacja jest u nas i poszliśmy zostawić serce na boisko i dzisiaj wyszło tak, jak wyszło.
Teraz mecz z Legią. Uważasz, że to jest taki dobry mecz, żeby jeszcze dokręcić i potwierdzić tą swoją dominację, to znaczy może nie dominację, tylko żeby potwierdzić tą dobrą formę?
No tak, no przyjdzie Legia i mam nadzieję, że będzie naprawdę dużo kibiców i że będą z nami i cieszę się z tego meczu. No. Jak znowu będziemy grać tak jak dzisiaj, wszyscy za jednego, da zostawimy serce na boisko, nie mamy się czego bać. No. I wierzę w ten zespół i powalczymy o 3 punktów.